Pierwsza rata ma się pojawić jeszcze w tym miesiącu.
Ta firma zobowiązała się, że zwróci nam tę, tą kwotę.
Czyli to ile jest dokładnie?
To jest sto milionów dolarów.
Zarząd Orlen Trending Switzerland za czasów prezesury Daniela Obajtka niesprawdzonym pośrednikom przelał prawie czterysta milionów dolarów. Orlen nie zobaczył ani jednej baryłki ropy z Wenezueli, pieniądze nie wróciły do Polski, a kontakt z zagraniczną firmą się urwał.
Chciałem podziękować tutaj polskim służbom, zarówno prawnym, jak i dyplomatycznym, za bardzo istotną pomoc w tym procesie. On trwa cały czas.
Firma z Dubaju sto milionów dolarów, które otrzymała od wspomnianych już pośredników, ma oddawać w ratach.
Myślę, że musimy zaczekać, to zaczekać do tego momentu, kiedy te pieniądze faktycznie znajdą się na rachunku bankowym Orlenu. Powiem szczerze, że ja zupełnie nie wierzyłem w to, że jest jakakolwiek szansa na odzyskanie pieniędzy.
Mamy dużo podmiotów z różnych państw, mamy spółkę szwajcarską, mamy podmiot dubajski, ropę wenezuelską. Naprawdę nie było to łatwe i jeżeli te pieniądze uda się odzyskać, jeżeli one wrócą na konta Orlena, Orlenu, to chapeau bas dla, dla prawników.
Ja nie mówię, żeby ludzi nie rozliczać.
Gratulacji prawnicy nie usłyszą od Daniela Obajtka, który twierdzi, że to nie stare władze szwajcarskiej spółki, a nowe odpowiadają za stratę kilkuset milionów dolarów, a cała sprawa to medialno-polityczna nagonka.
Speak Polish.
Hucpa wykonana pod polityczne dyktando. Gdyby nie bezmyślne działanie nowego zarządu O T S, nie doszłoby do zerwania transakcji i do całej farsy, która ma w związku z tym miejsce.
Ci, którzy dzisiaj w, z poprzedniego zarządu próbują wmawiać, że to oni wprowadzili takie bezpieczniki, które gwarantują nam odzyskanie tych pieniędzy, po prostu kłamią, bo jeżeli tak, to dlaczego nie całość? Jeżeli tak, to gdzie są ci jak Samer A, który ma te środki również oddać?
Samer Awad, były prezes Orlen Trending Switzerland oraz Marcin Otwinowski, członek zarządu tej spółki, są poszukiwani listami gończymi za działanie na szkodę firmy, a zatrzymany został Filip Wu, dyrektor wykonawczy. Orlen w swojej strategii na kolejne dziesięć lat zapowiada, że zamierza skupić się na tym, do czego został stworzony, czyli paliwa, energia i ciepło.
Chcemy sprzedać Orlen Polskie Press i chcemy to zrobić mniej więcej koło wakacji.
W wydawnictwie trwa restrukturyzacja. Polska Press jest właścicielem kilkudziesięciu lokalnych gazet i kilkuset portali. Orlen kupił firmę za ponad dwieście dwadzieścia milionów złotych.
Biliśmy na alarm, ale Kaczyński był zdeterminowany z Obajtkiem. Między innymi dlatego wysłał Obajtka do Orlenu, żeby móc z Orlenu zrobić również zaplecze propagandowe wspierające PiS.
Byłemu szefowi Orlenu nie podobają się zmiany wprowadzone przez jego następców i składa zawiadomienia do prokuratury.
Że to jest taka obrona przez atak, a wierzę lada moment, podejrzewam lada moment będzie wniosek do Parlamentu Europejskiego o uchylenie immunitetu Obajtkowi, żeby móc mu postawić zarzuty i na tym się to pewnie skończy.
Jakieś pytania, to proszę.
Łukasz Łubian, T V N dwadzieścia cztery.